Cześć, jestem HebbY i zapraszam Was do serii I to było dobre. Serii mówiącej o słusznych decyzjach podjętych przez twórców. W skrócie ITBD. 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 Dzisiaj chcę omówić drugi film z serii Marvela, Niesamowity Hulk. Jednak zanim do tego przejdę, chcę wspomnieć o Hulku z 2003 roku. Bądźmy szczerzy, nie należał on do najlepszych. Dobrym dowodem na to jest brak kontynuacji, co oznacza, że po prostu nie spełnił oczekiwań twórców. Jednak fakt faktem jest, że należał do tej grupy filmów, który nie był zły, ale nie był też na tyle dobry, żeby wybić się z tłumu, ewentualnie żeby zgubić się w tym lesie. I przyszedł czas dla Marvela, żeby sam przedstawił swoich bohaterów. Wpierw Iron Man, potem Hulk. I Hulk był filmem, tak samo jak Iron Man, który, bądźmy szczerzy, ten typ mamy go już dzisiaj dość, bo był to film o genezie. Jednak nie był to standardowy film o genezie. Wiadomo, nastolatek nie został ugryziony przez radioaktywnego pająka i nie zdobył dzięki temu supermocy. Sorry. Pomyłeczka. O, fuck, oplułem się. Niesamowity Hulk był filmem, który dosyć nietypowo moim zdaniem podszedł do tematu genezy. Może nie tyle nietypowo. Wiadomo, Hulk sam jest w sobie nietypowym superbohaterem. On bardziej przypomina taką formę katastrofy naturalnej, która czasami po prostu bywa pomocna dla ludzi. W tym przypadku ten film też do najlepszych nie należał, przynajmniej według mojej osobistej opinii.
Uważam, że wynika to z faktu, iż aktor grający główną postać, jeżeli dobrze pamiętam, miał pewne zgrzyty z reżyserem. Obaj mieli różne wizje tego, jak ten film powinien wyglądać. Jednak, czego by nie mówić złego o tej produkcji, nie można zapomnieć o tym, co zostało zrobione w nim dobrze. Ten film podzielę na segmenty omawiające różne aspekty Hulka. Zacznę od czegoś, co nazwałem przedstawieniem. Mam na myśli narrację wykorzystaną na starcie filmu. W pierwszym ujęciu mamy przedstawioną kobietę, która martwi się o mężczyznę poddawanego eksperymentowi czy badaniu. I z racji, że jest to Hulk, wiemy, że chodzi o eksperyment. Dlaczego jednak wspomniałem o badaniu? W ten sam sposób można by zacząć film o kimś, kto walczy z skutkami choroby. Kogoś, kto na początku filmu chorobę zwalcza, względnie leczy, poddaje się zabiegowi, a resztę filmu zaprezentować, jak sobie z tym radzi. Ta pierwsza scena już bardzo pomogłaby, może nie tyle się zżyć, co zaprezentować relacje między tymi dwiema postaciami, gdyby właśnie taka fabuła miała miejsce. Dalej. Następuje wypadek i poprzez krótkie, chaotyczne ujęcia, które nam dużo nie tłumaczą i dużo nie prezentują, przede wszystkim nie prezentują nam najważniejszego, co moim zdaniem było metodą na oszczędzenie na efektach specjalnych, ale to już mniej istotne, pokazuje nam te chaotyczne ujęcia i to jest, przypomina trochę, to jest metoda przypomnienia tego, jak ludzki mózg rejestruje wydarzenia w niespodziewanych wypadkach. Są trochę zamglone, czasami urwane, niejasne często. I zaraz, mimo to tych chaotycznych ujęć, pokazują nam, jak wojskowy próbuje chronić kobietę w kitlu. To już nam sugeruje, że jest między nimi jakaś relacja. Nie wiemy jeszcze jaka, ale już mamy jakiś punkt zaczepienia. I tu zmieniamy po raz kolejny ujęcie. Tym razem mężczyzna, który został poddany eksperymentowi, spędza czas przy łóżku kobiety, która wcześniej martwiła się o niego.
Do tego dodatkowe flashbacki pokazują nam, że najprawdopodobniej są parą, może małżeństwem. I wtedy przychodzi żołnierz wojskowy, tak określę, i go przegania. Ta krótka wymiana nam prezentuje. Co nam dokładnie prezentuje? Relacje między mężczyzną z eksperymentu, którego teraz już wiemy, że nazywa się Bruce Banner, i kobiety, która doglądała tego eksperymentu. Ponadto wojskowy ma jakiś związek z kobietą i nie chce, by Banner miał z nią jakiś kontakt. Bo jak można się spodziewać, znając Hulka, to Banner jest powodem, dla którego w szpitalu skończyła. Jednak podobne zabiegi można wykorzystać w innych historiach, ba, nawet takie krótkie, akapitowe relacje można umieścić choćby w książce. Ale o tym może kiedy indziej. Drugi segment tego filmu nazwałem wstęp. Wstęp prezentuje nam realia. W czasie, kiedy Banner ucieka przed nagonką, pokazano nam nawiązania do Ironmana poprzez zamówienie do Stark Industries. W papierach pokazano imię Fury'ego i pojawiła się też nazwa Tarcza. Taki sposób przedstawienia tego pozwolił nam poczuć, że są to elementy świata przedstawianego nam. To, że to wszystko dzieje się w tym samym świecie, w którym ma miejsce pierwszy Iron Man. Kolejnym segmentem tego filmu jest zbliżenie z głównym bohaterem, sposób na nawiązanie dodatkowej, bliższej relacji. Mam na myśli o limiter przemiany Bannera. To, że pewien poziom pulsu już konkretny powodował transformację, pozwoliło nam bardziej się zbliżyć, bardziej poczuć w momencie, kiedy ten limit się zbliżał. My także czuliśmy pewien rodzaj napięcia dzięki temu, że główny bohater się tym stresował. Mieliśmy jakąś wartość przedstawianą. W szczególności, że żyjemy w czasach, kiedy prawie wszystko jest podawane za pomocą jakiejś miary. Litr, centymetr, gigabajt, nawet IQ. W ten sposób mieliśmy taką klitkę. Oczywiście ta klitka jest także zarazem minusem. Dlaczego? Bo nie zostawia takiego pola luźnego dla głównego bohatera, by się popisał, by po prostu siłą woli zmienił sytuację.
Jest to zabieg, który można uwielbiać albo nienawidzić. W obu przypadkach, powiem szczerze, uważam, że sam zabieg był całkiem niezły w ostatecznym odczuciu. Bo był też dzięki temu sposobem, jak lepiej zaprezentować proces, a raczej jak usprawiedliwić to, że Banner nie obawiał się kompletnie w ogóle próbować zapanować nad swoim gniewem, tak jak było w czasie tej lekcji panowania nad emocjami, kiedy dostał po prostu w twarz.
I may have deserved that.
Ostatnim segmentem, o którym będę mówić, jest zapowiedź. Względnie mógłbym nazwać to realiami. Co mam na myśli? Liczne nawiązania, czy to do Ironmana, czy do kolejnych filmów, które zostały przedstawione jako rzeczywistość w tym filmie. I nie mam na myśli tutaj easter eggów, nie, że coś się w tle pojawi. Co mam na myśli? To, co wspomniałem wcześniej, Stark Industries. Do tego badania nad stworzeniem super żołnierza. One miały kiedyś miejsce. To, jak to zostało zaprezentowane i później pokazane w kolejnych produkcjach, takich jak właśnie Kapitan Ameryka, czy kolejne Iron Many, nie wiem, czy powiedziałem tak, kolejne produkcje pod sztandarem Ironmana, pozwoliło to jeszcze bardziej umieścić w tym świecie, w tej rzeczywistości Hulka. Później niestety, prawdopodobnie właśnie z powodu zgrzytów między reżyserem a aktorem nie pojawiły się kolejne części, a wiadomo, było miejsce na to. Sam mam ochotę zrobić w przyszłości film jeszcze omawiający to, w jak specyficzny sposób Hulk wprowadza antagonistów, ale o tym kiedy indziej. W tym filmie to wszystko. Mam nadzieję, że się spodobało. Zapraszam do zostawienia śladu poniżej, pod filmem. Także na to, żeby wpaść na moją stronę z tekstami. Już niedługo w pełni ożyję. No i do zobaczenia kolejnym razem. Cześć!